Witam Was, kochani, w kolejnym foodbooku na moim kanale. Dzisiaj na śniadanie będą przepyszne gofry i będą one zrobione z mąki orkiszowej. I tutaj od razu powiem, że w ogóle nie czuć, że jest to inna mąka niż taka typowa mąka pszenna, bo te gofry wychodzą naprawdę przepyszne. No i gofry jak to gofry standardowo zrobię właśnie z mąki, do tego dodam mleko, jajko, pół łyżeczki proszku do pieczenia, słodzik oraz ja jeszcze dodaję zawsze budyń. I nie wiem, czy wiecie, ale te budynie z doktora Oetkera nie mają cukru. Już Wam pokazuję skład. Ja je kupuję w Lidlu, ale zapewne są w większości sklepów, tak podejrzewam. Także fajnie, że nie mają cukru, bardzo duże zaskoczenie i bardzo pozytywne. Wszystkie te składniki ze sobą wymieszam, a następnie wyleję na rozgrzaną gofrownicę i gdy gofry będą się piekły, to zrobię krem do nich, czyli wymieszam ze sobą skyr waniliowy oraz ricottę, czyli wyjdzie taki fajny, puszysty waniliowy serek. Wedle uznania, jeśli stwierdzę, że jest za mało słodkie, to również dodam troszeczkę erytrytolu, no ale to zobaczę w trakcie. I gotowe gofry posmaruję takim kremem, ułożę maliny i śniadanie będzie gotowe. Także zabieram się za robienie. I tak się prezentuje moje dzisiejsze śniadanie, czyli przepyszne orkiszowe gofry, do tego krem waniliowo-śmietankowy, maliny oraz ja do tego jeszcze dodałam odrobinkę kakao, aby to jeszcze ładniej wyglądało. Jeśli lubicie gofry, to koniecznie sobie spróbujcie takiej fit wersji. Dzisiaj moje drugie śniadanie będzie mega proste i mega szybkie, bo będą to wafle ryżowe, które posmaruję twarogiem. Ja mam tutaj twaróg półtłusty, oczywiście zmielony, zawsze go wybieram. Gdyby w moim Lidlu był twaróg chudy już zmielony, to wzięłabym na pewno chudy, a dała więcej orzechów, ale niestety jest tylko półtłusty, więc wybieram taki. I na twaróg ułożę dżem sto procent owoców, ja mam tutaj smak truskawkowy i całość posypię posiekanymi migdałami. Jeśli na przykład nie lubicie smaku takiego samego twarogu, to możecie go najpierw wymieszać z przykładowo erytrytolem. Ja natomiast jak mam ten słodki dżem, to już mi jak najbardziej odpowiada, ale to oczywiście wiadomo, kto jak lubi, także zróbcie wedle własnych preferencji.
I proszę bardzo, tak się prezentuje moje dzisiejsze drugie śniadanie. Chyba nawet nie mam za bardzo tutaj co mówić, także przejdę do obiadu. Dzisiaj na obiad będą domowe McWrapy i będą one oczywiście w fit wersji, w znacznie mniej kalorycznej wersji. I wierzcie mi na słowo, są po prostu przepyszne. Jeśli lubicie taki domowy fit fast food, to koniecznie musicie sobie ich spróbować. I są bardzo proste do zrobienia i tak samo bardzo prosto jest zrobić z nich taką właśnie fit wersję, którą ja Wam pokażę. I tutaj będziemy potrzebować tortilli. Najbardziej sprawdzą się w McWrapach zwykłe pszenne, mogą być też pełnoziarniste, wieloziarniste, jakie chcecie, to użyjcie. Jeśli chodzi o sos, to do McWrapa takiego domowego najlepsza będzie śmietana dwunastka, czyli łyżka takiej śmietany. Do tego łyżeczka majonezu, polecam majonez lekki, oraz łyżka keczupu. Ja tutaj w końcu dorwałam keczup, który jest bez cukru, więc już na pewno zostaje on moim faworytem, jest bardzo smaczny i już zdecydowanie będę używać tylko go w swojej kuchni. Jeśli chodzi o warzywa, to w McWrapie będzie sałata lodowa, pokrojony pomidor oraz garść rukoli. Tutaj mamy już przyszykowane mięso i są to polędwiczki z kurczaka. Może to również być filet, ale moim zdaniem polędwiczki są troszkę bardziej delikatne i tutaj nadają się wręcz idealnie. I te polędwiczki przyprawię solą, pieprzem oraz papryką słodką. Następnie poleję je oliwą, wszystko razem wymieszam. Następnie zblenduję płatki kukurydziane i obtoczę mięso w nich. I właśnie dzięki oliwie te płatki kukurydziane będą się trzymać na tych polędwiczkach. I takie gotowe polędwiczki będę piekła około dwudziestu do dwudziestu pięciu minut w dwustu stopniach. Ja piekę w opcji góra-dół. No i jeśli chodzi o McWrapa, to tutaj musi być ser cheddar i właśnie ostatnio wpadł w moje ręce, także z tego względu wyszły te domowe McWrapy, także tutaj ja do jednej tortilli daję około półtora plastra mniej więcej, co zresztą zobaczycie. No i to by było chyba wszystko, więc zabieram się za robienie. I jeszcze takie tylko szybkie info. Ja robię dzisiaj dwie tortille, więc wszystkie składniki będę kroić podwójnie. Po jedną tortillę robię dla siebie, a drugą dla Janka. I tak jak już wcześniej wspominałam, ja będę piekła je około dwudziestu do dwudziestu pięciu minut, w około dwustu stopniach, grzanie góra-dół. Jednak pamiętajcie, że każdy piekarnik jest inny i najlepiej sprawdzać, czy już są gotowe. No i pamiętajcie tylko, że one mają się tak fajnie podpiec na taki złocisty kolor. Teraz zajmę się krojeniem pozostałych składników, ale tak tylko jeszcze szybko dodam, że w mniej więcej połowie czasu pieczenia nuggetsów obracam je na drugą stronę.
Jeśli chodzi o tortille, to zawsze polecam je podpiec i można to zrobić na suchej patelni, w piekarniku albo opiekaczu, także tutaj wedle uznania. I ja zawsze je podpiekam już w momencie, kiedy nuggetsy są gotowe i dosłownie zajmuje mi to około dwie minuty. A tak wygląda już gotowe mięso, czyli tak jak wcześniej wspomniałam, jest ono tak podpieczone na złoty kolor. I tak się prezentuje dzisiejszy obiad, czyli McWrapy w fit wersji, w znacznie mniej kalorycznej wersji. Jeśli lubicie takie domowe fit fast foody, to koniecznie musicie sobie tego spróbować, bo naszym zdaniem ten posiłek to jest po prostu petarda. A szczerze mówiąc, mi ogromną radość sprawia robienie takiego domowego fast foodu w znacznie zdrowszej wersji, w znacznie mniej kalorycznej wersji. Jeśli lubicie takie posiłki, to koniecznie dajcie znać. Dzisiaj na kolację będzie zupka szparagowa i tutaj zacznę od tego, że na oliwie podsmażę drobno posiekaną cebulę, marchewkę oraz czosnek. Z tym, że ja czosnek zawsze dodaję dopiero tak mniej więcej na ostatnie półtora minuty smażenia. W międzyczasie ze szparagów oderwę końcówki oraz pokroję je na mniejsze części. I tak samo w międzyczasie obiorę ziemniaki, również je pokroję w takie mniejsze części. I gdy tutaj całość mi się ładnie obsmaży, to dodam ziemniaki, całość zaleję wodą. Wody wiadomo tyle, aby po prostu zakryć całość. Dodam również bulion warzywny oraz piramidkę smaku. I całość zacznę gotować. I mniej więcej w połowie gotowania dopiero dodam szparagi. Z tego względu, że ziemniaki potrzebują znacznie więcej czasu, żeby się ugotować, a nie chcę, żeby te szparagi mi się jakoś bardzo rozgotowały, dlatego ja zawsze szparagi dodaję dopiero mniej więcej w połowie gotowania. No i całość gotuję, aż warzywa będą miękkie. Na sam koniec dodaję połowę posiekanego pęczku koperku. No i do zabielenia tym razem mam tutaj śmietanę dwunastkę, którą właśnie dodam do tej zupy. No i cała zupka będzie gotowa, także jest to naprawdę kulinarny banał, a ja zabieram się za robienie.
I tak się prezentuje moja dzisiejsza kolacja, czyli zupka szparagowa, która jest z marchewką, ziemniakami, cebulką i czosnkiem, do tego pół pęczka koperku, a całość zabielona jest śmietaną dwunastką. Także jeśli lubicie zupki, to koniecznie musicie sobie jej spróbować. I to by było na tyle w dzisiejszym foodbooku. Dajcie koniecznie znać, czy tutaj również znaleźliście jakiś przepis dla siebie i będzie mi naprawdę bardzo miło, jeśli zostawicie po sobie komentarz, łapkę albo subskrypcję, bo bardzo mnie to motywuje do dalszego nagrywania dla Was. A tymczasem ja się z Wami żegnam i standardowo mam nadzieję, że widzimy się za tydzień w niedzielę o godzinie dwunastej.